Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku poradnika, jak zrobić grę w PowerPoincie. W pierwszym odcinku stanęliśmy na tym momencie, że zaprogramowaliśmy naszą grę, nasz jeden poziom. Dalszą pracę zaczynamy od tego, że będziemy dodawać przyciski. Do tego będzie nam potrzebny program Paint. I teraz tak. Musimy na przykład, dodamy sobie, wybieramy sobie WordArt, jaki chcemy. Nie wiem, ja wybiorę ten. No i jest tutaj wpisz tekst. Wpiszemy sobie mm, na przykład next level. Mm, podkreśliło nam. Dodamy do słownika, żeby nie było tego czegoś. No i teraz tak, robimy y, screena przyciskiem print screen. Wklejamy całość i wycinamy tylko kawałek next level. Kopiuj. Paint jeszcze będzie potrzebny. No, wklej. Mamy przycisk, a to zmieniamy na mm, back to menu. Też robimy screena i wklejamy, wycinamy, wycinamy. A czemu to się tak zrobiło? Zaraz. Aha, musimy przesunąć. Wycinamy back to menu. Także kopiuj, wklej. Mam back to menu i jeszcze jeden przycisk retry. No i tak samo robimy screena, wklejamy, wycinamy. Kopiuj, wklej. To już możemy usunąć. Dobra. Kiedy już mamy te napisy, ustawiamy je. Kiedy będzie you win, będzie next level, back to menu lub retry. Musimy sprawdzić, czy sobie nie przeszkadzają te przyciski nawzajem.
Dobra. View lose będzie back to menu lub retry. O kurczę. Dobrze. Mamy. No i to na razie możemy zasejwować. Yy, I tak. Yy, o Boże. Tak. Yy, to zmieniamy nie na menu, tylko na level. Level jeden. No, muszę zamknąć. Zrobimy save'a. I zmień nazwę na level jeden. Level jeden, dobra. Yy, I tworzymy następny plik, który będzie się zwał menu. Otwieramy, dajemy pierwszy slajd, no i może być taki. Może być taki lub zrobimy sobie pusty. No i dodajemy word art, na przykład taki. Wpisujemy sobie nazwę gry, ja nie wiem. Yy, też może być labirynt. Przesuwamy sobie u góry. Tło dajemy takie jak, jak, e, jakie w sumie chcemy. Ja dam takie, jak było w poprzednim w levelu naszym. No i tak, grę chyba robimy przycisk jedynie Start Game. Ponieważ w naszej grze nie będzie czegoś takiego jak wybór levela, tylko Start Game i będziemy po kolei, po kolei jechać levelami. Piszemy Start Game. To trzeba dodać do słownika. Dodaj do słownika. No i do środka na przykład jeszcze trzy kropki. I także robimy print screen. Wklejamy. Wycinamy start game. Kopiuj. Wklej. Mamy napis. To sobie usuwamy. No i dobra, i napis start game dajemy tu. Oczywiście w poprzednich slajdach możemy dać, kto to stworzył i w ogóle, jak tam chcemy. No i dobra, i teraz start game projektujemy, yy, łączymy z tym slajdem, ze slajdem yy, istniejący plik lub strona sieci web i bierzemy level jeden.
Ok. No i teraz, kiedy będziemy chcieli pograć, automatycznie przenosi nas do pierwszego levela. Tutaj możemy jeszcze dodać sobie u góry napis level jeden, żeby wiadomo, który to jest poziom. No i dobra, to już mamy zaprogramowane, save'ujemy. Tego jeszcze nie zamykamy chyba. I tak, możemy zrobić sobie jeszcze folder, żeby ładniej to wszystko było uporządkowane. Levels. I wtedy nasze levele dajemy do, do tego właśnie. Zobaczymy, czy teraz będzie działać. O, widzicie, kiedy dodamy, musimy od nowa mm, zaprogramować, więc radzę na początku wszystko y, dodawać do levels. Dobra. Otwieram nasz level. Albo nie, tworzymy następny level. Tu już nie będziemy tam wymyślać za bardzo nic. Na przykład level dwa, bo już wiecie, jak to zrobić wszystko. Już wiecie, jak to zrobić. Robimy wszystko na podstawie pierwszego, tylko możecie swoje jakieś tam pomysły dodawać do kolejnych leveli, aby były coraz trudniejsze. No i nie wiem, tam weźmiemy sobie tu, zamknij, tu napiszemy sobie level dwa. No i to będzie robiło jak, jako nasz poziom. Nie będziemy już nic dodawać. No i dobra. No i teraz programujemy nasz level. Yy, tak. Ten przycisk back to menu ustawiamy hiperłącze na menu oczywiście. OK. Retry ustawiamy do level jeden. A, no tak, dobrze, level jeden. Kolejny back to menu ustawiamy do menu. Retry ustawiamy do level jeden. Next level będzie do level dwa. No i to chyba będzie koniec naszej gry. Ja moją staram się rozbudowywać coraz bardziej, ulepszać, dodawać kolejne poziomy. Zobaczymy, jak my będziemy, jak to będzie działać. Odpalam oczywiście yy, tym plikiem menu. I od razu bierzemy start game.
To jest level pierwszy. Spróbujemy go przejść. Pokazuje nam się you lose. Na przykład po back to menu mamy, pokazuje nam się menu, start game. Zaczynamy, zaczynamy od nowa, aż nie przejdziemy. O, udało mi się, tak już nie. Możemy wcisnąć retry i od nowa. Znów trzeba zrobić modyfikację, ponieważ nie umiemy tego levela przejść. Ułatwimy sobie życie. A to nie też w tym. Pamiętajcie, że pierwszego slajdu nie modyfikujemy oprócz tego oto przycisku, który będzie nam, który odsyła nas do tego. Tutaj robimy wszystkie nasze y, animacje i progra-, e, programowanie. Save, start game, no i start. I zobaczymy, co się stanie, jak będzie. Dojechaliśmy, pokazuje nam się next level. A level drugi już wygląda tam inaczej. To chyba na tyle w poradniku, jak zrobić grę w PowerPoincie. Dziękuję za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć!